Witaj, drogi widzu. Była kiedyś w moim życiu taka spowiedź święta, którą do dzisiaj mam w pamięci. W jej trakcie spowiednik wypowiedział bowiem zdanie, które dało mi dużo do myślenia. Usłyszałam wtedy słowa o tym, że każdy grzech ciężki sprawia, że człowiek znajduje się bardzo blisko krawędzi piekła. Odebrałam to jako ostrzeżenie. Uświadomiły mi te słowa i przypomniały o tym, że bagatelizowanie i lekceważenie swoich grzechów, nagminne usprawiedliwianie swoich słabości, nazywanie swoich grzechów grzeszkami może mieć w naszym życiu naprawdę tragiczne konsekwencje, ze skutkami na wieczność. Każdy grzech ciężki przybliża bowiem w błyskawicznym tempie człowieka do krawędzi piekła. Strzeż nas, Panie, od łamania dekalogu, od popadania w grzechy ciężkie, od utraty Twojej życiodajnej łaski, od zapominania o tym, jak bardzo wielkim i śmiercionośnym złem jest każde przekroczenie Twojego prawa, prawa, które chroni nas od wieków przed niebezpieczeństwami, prawa, które zabezpiecza nas przed piekielnym nieszczęściem.